Dobra, szybka zmiana przynęty, bo coś tu się ewidentnie zaczęło dziać. Było kilka takich, ja nie wiem, o, tutaj dalej się gotuje w tym miejscu. Ale no nie chciał współpracować ze mną, trudno. Spróbuję na tego 200-gramowego roacha. Może to coś poskutkuje, chociaż nie wiem. Nie wiem. O, tam się gotuje, dosłownie tam się gotuje woda, nie? Staram się tą przynętę posłać po drugą stronę, ale muszę od razu szybko zamykać kabłąk i zwijać, bo inaczej jest tragedia. Od razu jest w trap. Słonko wyszło znowu. O. I tu znowu jakiś ten. No bo ja nie mam szans, żeby tę rybę tutaj ten. Jakoś ten. No dobra, może spróbuję. Ty, no co?